Cześć, cześć, cześć! To jest y, mm, nowa seria Dziwne, dziel, dziwne dzielnice w G T A pięć.
Rzeczy.
Rzeczy. Tak. Jezus Maria, patrzcie, widzicie?
No i to się za chwilę...
Kurde, kurde, widzicie to?
I tu są cały czas grubasy, my wcześniej zabijaliśmy, one się pojawiały, tak samo z krowami, które są gdzieś tam i kury.
No. I to jest fajne miejsce do strzelaniny, gdzie...
No bo policja nie broni, no. Patrzcie, one się pojawiają, strzelacie do nich i policja was nie goni.
No.
A to się niszczy, a za chwil- i za chwilę pojawia. Pokaż im na mapę, gdzie to jest.
Zaznaczyliśmy sobie jako użyteczne miejsce.
No to jest gdzieś tutaj tak naprawdę.
No, tam gdzie jest takie szare bardziej. Dobra. Pokażę wam teraz, jak to coś to się wybucha. Patrzcie. Jest tak. Po prostu sobie strzelamy. Później jedziemy sobie gdzieś tam. Patrzcie. Mm. Dobra, na razie to się pali. Ale patrzcie. Jak sobie pojedziemy, jak sobie pojedziemy na przykład, no ja wiem, na przykład tutaj, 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 do tego na przykład z flagą U S A. Już wam pokażę. Yy, czasami to się tak nie dzieje, ale... No i patrzcie, magicznie to się wznawia. Widzicie?
Dam, dam, dam. To nic nie widać.
Dobra, i zobaczcie. Yy,
Tak samo jest z krowami i z kurami.
no i z tymi grubasami. Pojawiają się znikąd, może spadają z nieba.
Wcześniej z, y, szczera, strzelaliśmy do nich, widzieliście sami. Ale teraz ich nie widać.
Yy, polecam serdecznie kanał kanałowski.
Szymek, <laughs> co ty robisz?
Mm. Jak, jak...
Sorry za brata Wiktora. O, popatrzcie, już się odnowiło to.
Przecież już im powiedziałem.
Ten, ten płotek, co rozwaliłeś z kurami.
No, no, no. Jezus, ale nie ma tych grubasków jeszcze.
A grubasy się rzadko pojawiają, a tam są jacyś wieśniaki.
No, co się boję broni. Ja do nich czasami strzelam, ale nie lubię. Jak tak sobie myślałem, co to za grubasi? I strzeliłem w nich i powiedziałem, o Boże. Dobra, zakończymy sobie ten odcinek. Pa!
Że z krowami im pokaż.
Yy, nie ma krów. Dobra, za, za...
Na razie nie ma krów, dobra, to, to kończymy ten odcinek, dajcie łapkę w górę i suba i wszystko. O, widzicie ten grubas. I kury uciekają.
Ale tych kur jest.
I hello! Czy do widzenia, no. Pa, pa, no.